No cóż.
Ty! Ktoś mnie kurwa wziął na barana!
Kurwa, właśnie widzę, że się da, ale nie wiem dlaczego.
Naciśnij H.
Wiem.
<laughs> Kurwa, prawie spadłem.
Pierdolę.
<laughs> Co to kurwa było? Ja pierdolę, gościu mnie na barana wziął.
Właśnie tak widzę, mam ten.
Ja nikogo nie biorę.
Ja też nie. Spierdalajcie, kurwa. Dobra, idę bokiem.
Ja też. Ta, tararara, ta, tararara, ta, tararara, ta.
Słyszałeś nową piosenkę Maty?
Nie?
Do... Kurwa, jebło mnie.
Dobra, ja będę.
No ja też raczej.
Siódmy. Albo ósmy.
Nową piosenkę do Fify.
Nie, nie słyszałem.
Oficjalny soundtrack do Fify 2.5.
A to muszę zobaczyć.
Fajna jest taki. Buja.
Buja.
Za pierwszym razem może nie aż tak, ale później już buja. Dobra. Już ja pierdolę, co to jest? Nie, ja pierdolę, no to tego nie przejdę pewnie.
Bańki będą pojawiać się w różnych strefach na arenie. Skacz do nich, aby je rozbić i zdobyć jak najwięcej punktów.
Te mapy...
Dobra, czyli to jest coś na zasadzie tych samych pierścieni, Aśka.
Wiem, ale te mapy to są teraz żart.
No są dziwne. No patrz, co za kurwa śmiecie.
No zajebali mi.
Patrz, cały czas bańki podpierdzielają. Mam złotą. 9, 10, 11, 12, 13.
Nie mam nic. Nie mam nic.
Pizło mnie coś. A tu rękawica mnie napierdala.
Tyle typa, co tu jest, to jest hit.
Mam 12.
Mam 3. Bo tu wszyscy zapierdalają w tym miejscu.
No patrz, co za śmieć. Mam
No patrz, ale kurwy to są. Kurwy, nie dzieci.
14, 15. Jestem.
Będziesz. Jeszcze 3.
Jak się przestaną rzucać. Wiesz, że jedna osoba.
O kurwa.
Są kurwy, nie dzieci. Wszyscy rzucili się akurat tu, w tym miejscu, gdzie ja byłam. Przeszłam na miejsce, nie było nikogo, nagle kurwa przyleźli wszyscy. Logika, kurwa.
Pełno baniek było.
Ale kurwa w innych miejscach też były. Dlatego Fall Guysy też idą do wyjebania, kurwa, chyba.
Nie były.
Bo to, co się teraz odpierdala na nich, to jest kurwa nieśmieszny żart, serio.
To my zaraz w noc, kurwa, nie będziemy grać.
No nie. Ale to, co się kurwa na nich zaczęło odpierdalać od ostatniego mojego grania, to jest kurwa nieśmieszny żart.
Ale tu od samego początku jest kurwa tak.
No właśnie nie. Było kurwa normalnie przez długi czas. A teraz zaczęli coś kurwa odpierdalać. I się nie da normalnie pograć.
Ty pierwszy jestem.
Nie, chuja jesteś pierwszy.
Nie. Zlagowało mnie.
Pierdolę.
Dobra, teraz mnie jakoś puściło. Wcześniej mnie... Kurwa! Śmieciu! Puść mnie.
Ta mapa jeszcze okej, ale tamte, te nowe, to no naprawdę to jest kurwa jakiś nieśmieszny żart. I te dzieci jeszcze pojebane.
Nie, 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 nie. No.
Nawet nie widzę, ile typa zostało.
Ja też nie. O, co za debil. Jakiegoś łebka oglądamy.
Nie wiem, jak patrzę, jak na mecie się biją. A co to jest czasowe?
Chyba nie.
Chyba tak. Ty nie widziałeś, ile tam typa? To jest chyba czasowe. No.
A możliwe. Dobra, finał. 8 osób.
Ty ktoś ma Spidermana.
Oddajcie Fall Guys, oddajcie na luzie.
Tak. Albo wyjebcie te wszystkie nowe mapy.
Nie, po prostu oddajcie na luzie. Niech se będą wszystkie mapy, ale oddajcie na luzie.
No. Ta. To było kurwa sztos.
Dobra, ja już wiem, że ja to przegrałem, nie?
No ty zawsze to spadasz.
Goń się, leszczu!
Ja pierdolę. No. Odetnij tego niebieskiego tam.
Próbuję tego odciąć.
Ktoś odpadł, jedna osoba.
Zrzuciłem kogoś.
Mhm. No ale 2 na 7 jest. Żeby ten cię zaraz nie odciął. Dalej 2 na 7. O kurwa, a to znikło tak. Ty, bo to się... Ojojoj. No i... 4 na 7. Jeszcze masz szansę i chuj, już nie masz.
Kurwa mać. Aaaa.
Praktycznie w jednym momencie 3 osoby odpadły.
No.
I on wygrał chyba fartem.
Te. Ej, no trudno się mówi. Ale dobrze było.
Ale fajnego ma tego skinka.
Spidermana, on dostępny w sklepie.
No. No wiem. Ale fajny.
No.
A w sklepie są w ogóle za 16 koła nowe te.
Wiem, widziałem.
A ja nie mam 16. Mam 11.
Też nie mam 16. Mam 13 650.
Chuj. Bo kurwa nie szaleć tak.
No.
A, od 18 jednak, nie od 16.
Tak. Dobra, dawaj ready.
Stara mapa chociaż.
No. Dobra mapa. Ta mapa jest spoko.
Mhm. Jest git.
Tu wiadomo, trzeba bum bum. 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 I ogień. Hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa.
No ja pierdolę, zmroczyłam się.
Spadłem, prawie. Hopsa, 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 tu, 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 tu. Dobra. Jestem. Czyżbym był pierwszy? I pierwszy. UPIEA.
Git.
O, Łaśka, 11.
I tak ci nic to nie daje, że jesteś pierwszy.
Daję, daję.
Nie.
Więcej tych zdobywasz.
Kurwa, sprawdzaliśmy. Andrzej, 100?
Ale więcej tych zdobywasz, Łaśka. No 100.
100. No, to wow.
No. No. No, ale zawsze to 100.
Wow.
Zawsze bliżej się do pokoju niż dalej.
Ale jak zginiesz, przestań kurwa robić przester, bo cię wyciszę, kurwa.
Nie zrobiłem żadnego przesteru, odpierdol się.
Zrobiłeś. To se posłuchasz, kurwa, na filmiku.
To powinnaś przyciszyć sobie ten, słuchawki.
Nie, mam cię kurwa cicho, tylko robisz czasem przester, czego ty nie rozumiesz.
No to dziwne, że masz mnie cicho i kurwa robię ci przester.
No tak. Nie.
To by było, jakbym ja się kurwa wydarł.
Jak, żebym ja ci się kurwa zaraz nie wydarła. No.
<laughs> A czekaj.
Bo zrobić kurwa jeszcze większy.
To jest na easy.
Ta.
Taki chuj jak to jest na easy.
Chyba że cię pierdolnie.
Bo tutaj spada ten jeszcze.
Tu jest jeszcze więcej tych. Ja pierdolę. Do popękania tu jest w chuj ich. O Jezus. Zaraz wpadnę w tą dziurę.
To na mnie poleci.
Ja pierdolę, ale prawie dostałam jeszcze...
Kurwa.
Wypierdolę ty. Jezus Maria. Ledwo to przeżyłam, czaisz to?
Dobra, przeżyłem. Gdzie teraz?
Sama spadłam.
Dobra, tu muszę uciec. Spadłaś?
Sama, no. Stópka mi się ześlizgnęła.
Na mnie leci. Szmato! Nie! Kurwa!
Mi się stópka ześlizgnęła.
Uciekam. Nie w tą mańkę. Nie! Dobra, przeżyłem. Nie!
No. Ale teraz tu dali w chuj tych lodów.
I pierdzielona kulka zasłoniła. Uciekamy.
No. W chuj tych lodów teraz pustych dziur dali.
No.
Wcześniej było tylko po bokach.
Ale cóż.
Wczoraj, kurde, kobieto, zagrałem sobie na spokojnie Fortnite'a, poleciałem se daleko. Później zrobiłem tam 4 czy 5 fragów, nieważne.
No.
Widzowie, dla was wczoraj to zobaczycie ten odcinek dopiero prawdopodobnie 14 października.
Ja pierdolę.
Co ja wam mówię, jak ten odcinek wleci później? Nie słuchajcie mnie. Dobra. No, wygrałem sobie w tam meczyk, nie? 4 fragi zrobiłem. Bez żadnego spocenia. Ludzie mieli takie ekwipunki, że kurde mogli mnie rozjechać jak szmatę, a tego nie zrobili.
To głupi są.
No tragedia ogółem.
Nie zasłaniajcie mi kurwy. Ludzie tam dołem polecieli i byli szybciej.
Ty, ci co poszli dołem są pierwsi.
No widzę. Ale ja mówiłam ci o tym kiedyś. Bo sama to zauważyłam, szmato.
Ała, oberwałem balonikiem. Drugi. Podskakuj.
No kurwa, a ślepy jesteś, co ja robię? Serio?
Poważnie?
Odinstalowuję tę grę dzisiaj.
Co się odjebało, ty?
O tym właśnie mówiłam. Czemu ci, co polecieli dołem, co jest kurwa nierealne, byli szybciej? Gdzie nigdy tak nie było?
Przejdź szybciej niż... Czekaj, czekaj, niż zbierając do pokonaj przeszkody, aby dotrzeć do mety. O kurwa mać.
Ja serio.
Jeszcze nowa mapa.
Nie proś mnie kurwa, żebym w Fall Guys zagrała. Nie, ja odinstalowuję, to się kurwa grać nie da. Widzisz, co się kurwa odpierdala?
No widzę, kurwa, ale czemu żeś kurwa nie doszła? To
Wcześniej kurwa nie było tak, że kurwa dołem zapierdalali aż tak szybko.
nierealne jest to przecież, że ty nie przechodzisz pierwszej mapy.
No. No. Gdzie kurwa zawsze się odpadało druga, trzecia mapa. Dopiero. A teraz kurwa nagle pierwszej się nie da przejść? No chyba to jest kurwa nienormalne.
Kurwa!
Pierdolę, potem idziemy na Rafmena.
Spadłem.
Uuu. Dobra, bo nie widzę. To jest na ludzi czy na czas?
Raczej uciekać przed mazią trzeba.
No to jest maź? To nie ma mazi, co ty gadasz.
No, przecież było napisane, że trzeba uciekać.
No dobra, może być coś teraz. Co bo widać.
Ała, kurwa.
A, jest maź, no. Faktycznie. O kurwa.
No nie! Dobra, odpadam.
I powiedz mi, że to jest normalne.
Widzowie, tak jak my odpadamy z tej gry, tak my ją wyłączamy, więc widzimy się w następnym odcinku.
I odinstalowujemy.
Do zobaczenia, strzałeczka. Cześć.
Elo.